Dojechaliśmy na żwirę. Jakieś opuszczone. O!
Widzowie?
Widzowie. Będziesz kręcił?
Kręcę.
No. Siema.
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 Wy do mnie?
Widzę. No jednak trafiłeś.
No. Gdzie tu można się wypakować?
Tam możesz wjechać i...
Aha.
Albo tam. Wycofnąć.
A, bo tu cały czas jeżdżą. Siema. Enduro Krzeszowice tu jeżdżą nawet.
No.
Patrz.
Siema.
Siema, jak? A dobrze. To jest moje marzenie, chcę taki skuter. Siema.
Siema.
Wysoka ta góra jest?
No, siedemdziesiąt metrów prawie.
Ile?
siedemdziesiąt prawie.
O, to wyższa niż tam? Siema. W Białym Borze?
Nie wiem, na Białym Borze chyba wyższe jest.
No. Nie, sześćdziesiąt pięć metrów.
Ciekawe.
Rozdziel. Dobra.
No wezmę ci.
A tu następna grupa idzie?
No.
Kurde.
No ci braknie tak.
Ty to taka klasa duża jakaś. <laughs> Normalnie z was była.
Tak, Born był jeszcze więcej było.
No. Widziałeś? Szok normalnie. Więcej niż na targach. Siema, wy też do mnie?
Siema.
Siema. Kurde, ale was chłopa tu jest. To ilu was doszło? Tych plakatów nie ma za dużo. Ilu? Sześciu? Dobra, my się kurde przebieramy. A wy wszyscy nogami przyszliście? Rowerami. A gdzie macie rowery? Tam. O. To co, wypakowujemy się. A ktoś z was umie drona obsługiwać, czy nie?
O, masz, trzymaj kamerę. Tu się?
No? Kurde.
Taki skuter by mi się przydał. A jak kanał oceniacie?
Bardzo dobry.
Tak? Może być? Zasługuje na sto tysięcy subów?
Nawet milion.
Na milion? O kurde, ty dominator, musimy się bardziej postarać jak na milion, kurde. Dzisiaj dobiję. <laughs> Ale kurde, nie spodziewałem się, że tyle was przyjdzie tutaj, no. Szok. Dobra, przybieram się.
No, to droższe.
Dawajcie.
O, idzie. Pozdro sześćset. Nic nie ma. Nie ma tu przejścia. Nie przejdziemy tędy. O, tu jeszcze jakieś pomieszczenie. Ale tu jeszcze wbije mi. <laughs> O. But. Śmieci, kable.
Dawaj jeszcze.
Złomiarze tu opalali chyba.
Jeszcze tam są kopalnie, dawaj.
Czekaj. O, miedzie opalali chyba. O, co to za łeb? Czekaj, odpalę latarkę, nie?
No, ale zasypane to jest. Ale żeby ci nic na głowę nie spadł, ty.
Zasypane. Ja. Czekaj, świeci, świeci.
Ale patrz. Tam jest koniec, jeszcze drugi, bo widać światło.
Pa, żabka tam jest.
No.
<laughs> Kurde, co to za miejsce?
Jeszcze są, tam jest kanał.
O, mrowisko.
Zawalam stąd.
Dobra, dominator, kiełbachę już wyciągaj, bo ci się ugotowała.
Muszę mieć upieczoną całką.
Musi być dobrze, nie? A wy macie? Nie? Nie nosisz. Ty donosisz.
Tak, być nie będzie. Won z mojej ziemi powiedziałem.
A kto ty kurwa jesteś?
Won z ziemi powiedziałem.
Pierdalaj kurwa.
Won!
Zajebał ci ktoś, kurwa, wy, wypierdalaj stąd.
Won! Won!
Dominator, weź go, bo kurwa kiełbasa mi się zepsuje.
Skąd ty się tu wziąłeś, człowieku, kurwa?
Ja z ziemi!
Daj mu, kurwa, parę wlepek i niech spada. A skąd ja mogę wiedzieć, że to twoja ziemia jest?
To moja ziemia własną zarobiona.
Ja. Daj mu, daj mu.
Dziękować ci.
Tylko po ojca nie idź, no. Dobra. Nara.
Jeszcze raz i wam.
Dobra, na drugi raz to wiesz, lepiej przyjść i poprosić, nie?
Dużo buchów. Kurde, co to ma za olejek?
Siema! Siema. Odpoczywasz?
No pewnie, no ile? Parę godzin.
Aha. Pojadę tam i wjadę i zjadę. Będzie najlepiej, będę wiedział jak.
No to ja mogę tutaj pokazać, zaprezentować, jak to się robi.
<laughs> Cienkiego szkoła.
To nie ma dzisiaj go z wami?
Co?
Ma dzisiaj z wami?
Nie, nie, pojechał do Kościanki. No. Zajebiście.
Fajne wszystkie tutaj są z tyłu. Tu.
Bardzo szybko się zjeżdża, nie? Nie można tak za dużo gazu dać, za dużo trochę dałem i przy dole nie mogłem wyhamować.
Tak, znaczy... No.
Ale wybrał skubany. I co? Dobrze cienki wyuczył, nie?